Dzień dobry ludzie kochani, z tej strony Ola i witam Was w moim samochodzie. I dzisiaj przed nami jest podróż, jeszcze stoję spokojnie, podróż do stajni. Pierwszy raz, całkiem sama. Siedzę w tym aucie może czwarty raz. Wczoraj dojechałam tam i z powrotem, ale stresik jest. Zaraz odkładam takowy telefon i będę próbować po prostu się dowieść do stajni, bo trzeba kiedyś ten pierwszy raz zrobić. Czy się stresuję? Tak. Czy dam radę? Tak. Także jadę. Trzymajcie za mnie kciuki. Proszę Państwa, jadę, już jestem na prawie ostatniej prostej w miejscu, gdzie jeździłam już Fordzikiem. Szybka. Jest tu piękna droga. Pozwoliłam sobie nagrywać, przepraszam, mamo, jeśli to oglądasz, ale naprawdę to jest wieś zabita dechami, nie ma nic, jest szeroko. Nikt nie jedzie ani za mną, ani przede mną. Dotarłam. Czy był stres? Był bardzo duży. Jezu! Ale dałam radę, nie no, śpiewałam sobie po drodze. Oj, przepraszam, przepraszam. Śpiewałam sobie po drodze, było dobrze. Git. Dojechałam pierwszy raz, jeszcze nie mówię dojechałam, ale prawie, już jest prawie, prawie. Dojechałam do stajni. Bądźcie ze mnie dumni, krótkie brawa dla mnie. Nie mam jak sobie ich przybić. Także brawo! Można by rzec, że nowy rozdział życia właśnie się przede mną otworzył, ponieważ wydaje mi się to tak w ogóle nierealne, że ja mogę prowadzić auto, że to jest hit jakiś naprawdę. Masakra. No to wszystko tak szybko mi się udało zrobić. Znaczy szybko, dobra, ja się zbierałam do tego parę lat, ale chodzi mi o sam kurs, że ja to po prostu pocisnęłam, zdałam wszystko za pierwszym razem i oto jest prawo jazdy. Jechałam przepisowo, w miarę. Także git, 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 git. Teraz się będę toczyć do stajni. Widzimy się na miejscu, zostało kawałek. Mamy to, proszę Państwa, dojechałam. Dojechałam do stajni. Dojechałam! I nawet nie wiecie, jak ja się cieszę autentycznie. Na razie jeszcze trochę jestem zestresowana. Ale pierwsze koty za płoty. Teraz muszę ochłonąć. Tuptam po konika. Emocje trochę opadły, powiem Wam. Jest piękna pogoda, wyszło słońce. Ja nie wzięłam czapki z daszkiem. Pójdziemy sobie, spróbujemy pójść na spacer, bo dawno nie byliśmy na spacerze. Co prawda usłyszałam, że trochę gryzą muchy, ale spróbujemy. No, jak nie spróbuję, to się nie dowiem, proszę Państwa. Tutaj czasami są jaszczurki. I one mi tak uciekają spod nóg. Ja dostaję zawału przez nie. One się tu grzeją na słoneczku. Ale dobrze, że jaszczurki, a nie wąsze. Bo wąszy to ja się boję. O, nie wiem, czy widzicie, ale tam Chmielosław! <laughs> Wszystkie machające ogonki stoją w cieniu. Chyba im się ciepło zrobiło. O Chmielu się patrzy. Może przyjdzie. Chmielu, chodź tutaj! Chodź tu szybko.
Dziecko, ja już z daleka widzę, jak ty wyglądasz. Chodź tu, chodź. No, chodź tu. Bo coś jest chyba nie tak z tym kantarem, wiesz? Coś chyba nie tak się nosi kantar. Jezus Maria, czy on się dusi tym kantarem? Chodź tutaj do matki, chodź. Pokaż się wszystkim, jaki jesteś zdolny. Widzicie, co on zrobił? Ja się pytam, jak? Jak? Także tak się dzisiaj nosi. Rudy, ja nie mam nic dla ciebie. Tak się dzisiaj nosi, proszę Państwa, kantar na pastwisku. Pięknie. Stój, <laughs> stój. Rudy nas odprowadził. Dziękujemy za odprowadzenie. Dziękuję, dziękuję. Mirosław ma poprawiony kantar. Idziemy. W ogóle to gzy nas zaatakowały w takiej ilości, że nie wiem, czy ja pójdę na ten spacer. Najwyżej skończy się na umyciu chmiela. Chodź, idziemy. Nie bierz żar. Czekajcie, problemy techniczne. Trochę nas gzy zjadają. Gdzieś tam. Ale jakoś idziemy. Inne konie, które schodzą na obiad, dostały obiad, więc chmiel nie będzie gorszy i dostał trochę sieczki. I marchewki, proszę. Proszę. Ojej, jak złapał. Wcinaj, żebyś nie wkurzał się, że nie jedzą tak. Patrzcie, jak mu rośnie irokez. Rośnie, rośnie. No i po co ci te ranki? Trzeba to psikać. Żeby ci muchy nie leciały. No. Mam kosmita ze sobą. Pożyczyliśmy sobie absorbinę od cioci Patty i maszerujemy na spacer. Ponoć zjadają muchy, ale mam nadzieję, że nas nie zjedzą. <laughs> Jaki kosmita w ogóle. Jakby ktoś pytał, to są frędzle na muchy. Ojoj. Maszerujemy. Dawno nie byliśmy na spacerku, to jest przygoda. Ja mam kawusie. No i trochę nas zjadają, ale chyba działa ta absorbina. Podlatują i uciekają. Ja się tu zakrada do jakiejś działki. Z naszego spaceru wyszedł trawing. Dawno nie było w sumie takiego luźnego dnia. Ja stoję z kawusią. Mam chmielutka tutaj na ląży. Chmielutka, ufolutka. On sobie gdzieś je trawkę, a ja sobie piję kawkę. <laughs> Jezus, jak ja rymuję. O, nawet tego nie czuję. Dotarliśmy tutaj do takiej ładnej ścieżki. Zboże, tam jest ten strumyk pamiętny z pierwszego chyba odcinka. Tutaj jest pastwisko, <laughs> raczej już zeżarte pastwisko. Jedno. Oj, tu nas gryzą. No w sumie gzy mieszkają chyba w zbożach, także głupio przyszliśmy tutaj. Ale jest ładnie, ładnie. Fajna sesyjka by tu mogła być.
Tak jest. Tak jest, tak jest. Super. Tak, pięknie. Tak jest. Tak, pięknie. Super koń. Super koń. Pięknie. Jedna nóżka dalej. Tak, tak jest. Tak jest. Pięknie. Raz. Tak. Nie, nie. Super koń. Tak, super piłka. Chmiel i jego bunty. Pod tytułem Nie idę. Nie będę szedł. Koń odblokowany. Jaki zły. Jezu, jaki zły. No idziemy do przyjaciół twoich. Na dzisiaj to tyle. Będę wracać. Jutro przyjadę i wam coś dogram. To jest weekendzik. A ja teraz pracuję na półkoloniach od poniedziałku do piątku. I weekendy w końcu mam wolne, jak normalny człowiek. Także jutro dalsza część odcinka, a dla Was za chwilę.
Dzień dobry, witam Was w kontynuacji tegoż oto filmu weekendowego. I wiecie, co ja odkryłam? Wzięłam wczoraj ze sobą kantar do prania, bo kupiłam nowy kantar Chmielowi i wzięłam ten stary do prania, bo Chmiel wiecznie gubi kantary i muszę zostawić po prostu jeden na boksie, że w razie gdyby stajni, no bo oni nie szukają ich na pastwisku, ja muszę szukać, jak już tam jestem, ale żeby w razie W miał drugi. I wzięłam go do prania. I wiecie, co ja znalazłam? Znalazłam stary kantar Chmiela, jego drugi kantar w życiu i zaraz Wam go pokażę. Sorry za moją fryzurę, ale muszę dzisiaj umyć włosy. To jest ten kantar, który wyprałam. W ogóle kolor zyskał. Wiecie, jaka brudna woda z tego płynęła? Masakra, nie było w ogóle widać tych napisów już. W każdym razie jest ustawiony tak, jak Chmiel go ma na głowie teraz, nie? A to jest kantar, który Chmiel miał jako drugi kantar, bo pierwszy pożyczyłam. I to i tak jest już rozłożony tam, wiecie, nie na pierwsze dziurki. I on go miał na sobie, rozumiecie? To on był taki malutki. Widzicie tą różnicę? Bez kitu. Gdzie jest mój mały źrebaczek? I teraz to nachrapnik jest taki jak to, jak pod gardłem tutaj. Bez kitu. Ojejku, co jest za słodki piesek. Oh my god. Oh my god, jaki słodki.
Dzień dobry! Kogo moje oczy widzą? Dzień dobry!
Dzień dobry!
Co tam, Zosia? To nie jest tak, że się pokłóciłyśmy, prawda?
Nie no, gdzie?
Tak jak ludzie podejrzewają.
A przestań, ludzie się nie znają, Boże. Ola prawko zrobiła! Tak jest, za pierwszym razem, kochani, cieszymy się.
To jest.
Ja się cieszę.
Tak, ale jadę dzisiaj, mam swojego kierowcę prywatnego.
Tak, bo mamy klimat.
Tak! Woda na meszyk, ponieważ jest mesz day, jak co niedzielę. Wstawiona. Melutek, zjesz kolację dzisiaj, nie ma pracy, jest bar ziołowy zrobimy. No. Dzisiaj robimy Chmielowi bar ziołowy, proszę Państwa. Tutaj się zbiera Patty od Zanziego, zrobiła swojemu, a ja te, co mam, przesypałam, to będziemy rozkładać i sobie Chmiel będzie wybierał na nowo ziółka, bo tamtą kurację już skończył. Zobaczymy, co wybierze dzisiaj. Robimy sobie bar ziołowy, proszę Państwa. Niosę wszystkie przygotowane ziółka. Chmielutek idzie tutaj na uwiązie. Idziemy na halę i porozstawiać. Już raz zrobiłam, ale jestem ciekawa, też nam Patty pożyczyła jakieś tam inne zioła. Jestem ciekawa po prostu, co tym razem wybierze Chmiel, ale muszę mieć rękę do prowadzenia tego upartego osła. Tak do ciebie. Musicie mi wybaczyć, bo jestem tu sama, ale postaram się wycelować tak, żebyście coś widzieli. Tym bardziej, że mam ze sobą konia. Mogę go puścić, ale nie wiem, czy to ma... Nie, Chmiel, idź od mojego telefonu. Uciekaj. Chcę porozkładać to. Nie, bo ty jesteś zbyt ciekawski. Chodź. Ja to porozkładam z tobą, tylko nie kopnij w te pudełka, dobra? Musisz być cierpliwy, poczekaj. Przestań, czekaj, czekaj, to jest cięższe niż myślałam. Cię trzymam. Poczekaj, zaraz będziesz to żarł. Poczekaj, zaraz będziesz żarł. To musimy zobaczyć. Zaraz, zaraz. Zobaczyć, czy widać to w kadrze. Samodzielna praca tutaj jest ciężka. No i nie widać. Odejdź, odejdź, bo ja ustawię, a ty to zrzucisz. No dobra, chyba widać w miarę. Dobra, idziemy po kolei. Tak. Super koń, mamy chyba rumianek. <laughs> Opędzlujesz całe? Przynajmniej się nauczył już bardziej ziołowego. Rumianek git. Prawoślaz chyba nie, zobaczymy. Nie, prawoślaz nie. Skrzyp polny wchodzi znowu. Okej. Dobrze, bo skrzyp mam. Ojejku, całe zjadłeś.
Co ty tak wcinasz? Mniszek lekarski, to też już znasz, tak? No dobra. Opędzlowałeś całe, czyli na razie to nie. Trawą ślaz nie. Mniszek tak. Matko, co ty masz takie ssanie dzisiaj? Przecież ja cię nakarmiłam. Co ty tu zjadłeś? Jeżówka, okej, jeżówka. Czosnek, czosnek nie. Okej, czosnek nie, tak? No nie, czosnek ewidentnie chyba ci nie wchodzi. Nie, czosnek nie, dobra. Czosnek nie. Tutaj, to nie wiem jak się nazywa, ale to mi Pati dała nowe, też nie. Głóg nie. Dziurawiec nie. Dzika róża nie. Brzoza tak. Mamy wybrane. 4 chyba wybrałeś albo więcej. Zaraz zobaczymy, chcesz to dojeść? Musicie mi wybaczyć tamten wcześniejszy cudowny kadr, ale Chmiel zrobił bar ziołowy, zrobiliśmy szybciutko. I teraz idziemy z powrotem odnieść stojak. Czekaj, puszczę cię na chwilę tu, co? Ja idę odnieść stojak i idziemy do stajni. I dzisiaj znowu trawka. To jest chillowy weekend. I dla mnie, i dla tego pana idzie za mną. Wybaczcie, ale mój najlepszy kamerzysta... Boże, jak ja to trzymam. Mój najlepszy kamerzysta Zosia jeździ właśnie na Rudym. Zaraz pójdę popatrzeć. Chodź, chodź, Chmielu. Zmęczyłam się. Wąchanie kupy musi być. Bez tego po prostu by się nie obeszło. Chodź, myszak, wracamy do domku. Chodź, do stajni idziemy. No tak, są tam twoje kupy z treningu, myszko. Idziemy do stajni, chodź. Także jestem dumna, zadowolona, że to zrobiłam, bo się zbierałam do tego długo. Chyba będę musiała coś domówić, zaraz zobaczę, co mam. I zobaczymy, jak to będzie i co on tam wybrał, bo muszę w skupieniu to odtworzyć. Chodź! Nie! Ja dalej trzymam te pudełka. Prawie stratowałam telefon. O nie, jaki gies. Ach, chyba go zabiłam. Nie, nie zabiłam go. Chodź, chodź. Ale koński influencer Chmielu nagrał jeszcze jedną rolkę i bardzo się złości, bo gzy latają. Zaraz mnie ugryzie. Więc uciekamy. Chodź szybko, uciekamy. Uciekamy. Jezu, jaki wściekły. Hejka.
Dobra, Chmiel wybrał kilka ziół, dziurawca nie, niestety nie, ale na pewno mniszek lekarski, który mam resztkę, skrzyp polny i co my tu mamy? Rumianek. I jeszcze brzozę, którą też mam. I prawoślaz, który muszę dokupić. I wtedy ogarnę co z czym, jak, kiedy, gdzie i po co. Jeszcze tu mam resztkę pokrzywy, którą chyba zużyję i będzie w diecie chmiela na jakiś czas znowu. Zobaczymy. Dobra, wiem, że tak się nie powinno, ale znalazłam jeszcze pokrzywę. Chcesz pokrzywę? On się pokrzywy może chcieć. Chcesz czy nie chcesz? Bo ci dorzucę do kolacji, jeśli chcesz. Tylko mnie nie zabij, proszę się posunąć. No, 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 no. Zupę z myszy, proszę raz.
Super koń.
Ale westchnął. Jaki on jest piękny. <laughs> Dzisiaj Chmiel nawet nie ma dnia dziecka, on ma weekend dziecka. I wyjada ten, kosi trawę przed myjką. Kopytka naolejowaliśmy, ma mega suche, przez to, że się sucho zrobiło. Zosia chyba skończyła jeździć, jeśli dobrze słyszałam, że wchodzi Rudy. Nie wiem, bo ona wchodziła tędy, a ja stałam tu przy ścianie, więc chyba. Ale fajnie wygląda w ogóle ta stajnia, odkąd jest odmalowana na... O, jaki zachód. Kocham tu zachody słońca. Naprawdę, uwielbiam. Trochę vlog o wszystkim i o niczym, ale takie jest żyćko w stajni. Czasami się niewiele dzieje. Takie dni też warto pokazać. No. Chmiel sobie poje i się będziemy zbierać do domku. I tak to ten weekend zleciał, proszę Państwa. Ja się z Wami żegnam w dzisiejszym krótszym vlogu i widzimy się w następnych, a będzie się działo, bo Zosia wyjeżdża pojutrze i będę miała pod opieką tego pana, jak zwykle, i Rudego, Zosi. Więc trzeba będzie jeździć, trzeba będzie lonżować i ogarnąć dwa konie, pracując od 8 do 17, więc będzie ciekawie i będzie się działo. Także stay tuned. Będzie ciekawsze będą vlogi za tydzień i dwa. Buziaki, cześć i pa! Jednak nie koniec tego vloga jeszcze, ponieważ matka wariatka tłumaczy mi...
Nie, no proszę Państwa. Matka wariatka wyjeżdża na 2 tygodnie i zostawia swojego bąbelka z drugą matką wariatką.
Właśnie to mówiłam już wcześniej, tylko tutaj wszystko mi opisała Zosia pięknie.
Proszę Państwa, Highlander, żeby nie było wątpliwości, że to należy do niego. I tu też jest podpisane, bo przecież wieczko można zabrać.
Wel Rudy powinno być napisane.
Dwie miarki i śniadanko i to jest witamina E plus selen.
Ale kto?
Ty będziesz pisać.
<laughs> Kto pytał?
<laughs> Będzie Zosia.
No przecież widzę, że masz podpisane. A co jak otworzę dwa naraz i przemienię przez przypadek pokrywki?
Spłoniesz w piekle. Po prostu.
<laughs> Dobrze, że mam tutaj nagrane, to się nie pomylę.
Nie, no jeszcze jest cała rozpiska, instrukcja obsługi. Przysięgam, na chwilę obecną ma 1,5 strony A4, a jeszcze nie dopisałam ląży i nie dopisałam...
Facepalm. <laughs>
<laughs> I tu mamy jeszcze elektrolity na kolację, ponieważ on przeważnie biega wieczorem.
To są jak coś pudełka rudego, nie? Takie wypełnione po brzegi jak coś, to chmiela są mniejsze.
Twoje przede wszystkim nie mają 6,5 litra.
No moje mają 4,5 i są tam.
No ale jak on na razie dostaje tylko dwa razy jedzonko dziennie, to jego brzuszek musi być pełny.
Bo wcale nie ma siana, trawy i meszyków. A meszyk masz?
No oczywiście. Tu jest reszteczka, a tu już jest przygotowany nowy.
Mhm.
Tu jest olej, jego zostało dosłownie trochę, więc rozlej go sobie do kolacji zawsze z elektrolitami. Tam lej jak ci w duszy zagra. Tak. Tu jest sieczunia, którą ci jutro przysypię do pudełeczek, dobrze? Także sieczkę masz tu, build-up masz tu, w razie czego jakby się wszystko skończyło, to jest tam zapas wszystkiego. Ja wiem, to są tylko 2 tygodnie, proszę Państwa, ale emocje nie do opisania. O, mało gdzieś mi strzelił.
Słyszałam to.
Śmieci. Pamiętajcie, zbierajcie śmieci.
To też mam...
Co?
Też mam zbierać to?
Nie no, ja teraz to posprzątam w sensie, bo ja to tam rzuciłam. W pogardzie!
Mhm.
Rzuciłam.
Jak się czujesz z tym, że zostawiasz swojego synka?
Boże, strasznie. Jakby wiem, że będzie miał najcudowniejszą opiekę na świecie. Ale pierwszy podpunkt, albo nie, nie powiem, to sobie sama zobaczysz, jaki jest pierwszy.
Dobra, ja będę to czytać i tak będą vlogi życia przez następne 2 tygodnie. Niestety będę musiała nagrywać je sama, ale dam radę. Kto jak nie ja. Spokojnie, wezmę sobie kogoś do pomocy czasem.
<laughs>
Ale jesteś niezastąpiona, Zosi.
Dobra,
Jesteś niezastąpiona, buziaki! Pomachaj, bo dopiero za 2 tygodnie będziesz we vlogu.
Teletubisie mówią papa!
<laughs>